Moja piąta inspiracja surówkowa to klasyka, nie klasyka, czyli surówka z białej kapusty, ale zrobiona ciut inaczej. Czasami krojenie naprawdę potrafi zmienić smak. Młodą kapustę ja wybrałem stożkową, bo o tej porze jest jedną z fajniejszych. Szatkuję na mandolinie na drobne wiórki. Możesz to zrobić nożem, będzie troszkę grubsza, ale to nic wielkiego w smaku nie zmieni. Do tego dwie średnie marchewki na paseczki pociachane obieraczką, żeby było ładnie, kolorowo, fajnie i chrupiąco. Do tego ogórek nie gruntowy, tylko klasyczny ogórek długi. Jego tylko dokładnie wyszarowuję i do pojawienia się nasion również strugaczką obieram na paseczki, które wrzucam w całości do sałatki. Do tego jedna czerwona papryka pocięta w drobne paseczki, jedna w piórka pocięta purpurowa cebulka. Wszystko razem mieszam i robię klasyczny winegret. Musztarda. Ja używam ostrej Dijon, ale to możesz użyć delikatnej. Sok z cytryny. Ja użyłem ziół mieszanki Café de Paris, bo chcę, żeby surówka kojarzyła mi się trochę z Francją, ale ty użyj ulubionych ziół. Do tego troszkę soli, troszkę pieprzu, łyżka miodu i delikatny w smaku olej. Wszystko razem mieszam, aż się połączy. Dodaję do surówki, mieszam całość i odstawiam surówkę na mniej więcej godzinkę, żeby się dobrze ze sobą połączyła i zaprzyjaźniła, przegryzła lub nazwij to jak chcesz. Surówka jest fajna, kolorowa, chrupiąca, smaczna, o tej porze po prostu idealna, więc zrób ją razem ze mną.